Cześć, witajcie, nazywam się Karolina i witam Was na pierwszych inspiracjach poniedziałkowych, które noszą tytuł Haftowanki. Dlaczego haftowanki? Ponieważ dzisiaj przygotowałam dla Was coś fajnego na usprawnienie motoryki małej u Waszych maluchów. Oczywiście przygotowałam dla Was też pomoc, którą będziecie mogli nabyć po dzisiejszych inspiracjach, a również będziecie mogli nabyć zaświadczenie. Także serdecznie zapraszam. No i zapraszam na poniedziałkowe inspiracje. Poniedziałkowe inspiracje, czyli haftowanki, oparłam na swojej pomocy dydaktycznej, która właśnie nosi tytuł Haftowanki. Jest ona dzisiaj do nabycia w formie e-booka. No i tutaj macie napisane, co trzeba przygotować. I w tej pomocy znajdują się różne szablony. O, nawet dzisiaj pokazuję ten szablon, dzisiaj wykorzystam. Będzie to szablon pizzy. I do tego będziecie potrzebować kawałek kartonu, ja już mam tutaj gotowy.
gotową moją haftowankę. Będziecie potrzebować kawałek kartonu bądź jakiejś tektury, coś, żeby było twarde. Oczywiście szablon, będziecie potrzebować sznurek bądź sznurówki. Dla młodszych dzieci polecam sznurówki, ponieważ mają na końcu skówkę, więc ona będzie w prosty sposób przechodzić przez nasze otwory. I oczywiście klej i nożyczki, aby nasz szablon nakleić na karton. To co? Zaczynamy. Ja już mam przygotowany karton razem z moim szablonem. Dzisiaj będziemy haftować pizzę. Oczywiście należy sobie zrobić otwory. Otwory są, ja Wam pokażę tutaj w tych szablonach, na przykład na kwiatuszku, macie przygotowane miejsca, gdzie trzeba wyciąć otwory. Także to też jest takie ułatwienie. A my zaczynamy haftowanie. Ja poproszę o widok z góry. Oczywiście będę potrzebować do tego sznureczka. No i zaczynamy. Hop. I następny. Ja dla młodszych dzieci proponuję sznuróweczkę, ponieważ tak jak już powiedziałam wcześniej, ona ma skówkę, więc będzie w bardzo prosty sposób Wam przechodzić przez te otwory i dzieci nie będą się denerwować, że coś im nie wychodzi. Także to dla młodszych dzieci proponuję sznurówki, a dla starszych sznurek. No i w ten sposób właśnie będziemy haftować. Ja poproszę o widok z przodu. Tak oto możemy wyhaftować całą pizzę. Oczywiście w mojej pomocy macie kilkanaście szablonów, jakie możecie właśnie z dziećmi sobie wyhaftować. Ja Wam pokażę. Mamy zwierzątka, mamy środki transportu. Oczywiście samolot będziemy haftować szyby, okna samolotu będziemy haftować. Tutaj mamy jedzonko, no i na sam koniec mamy kwiatuszek. Także serdecznie Was zachęcam do tego. Dział techniczny udostępni Wam link, gdzie możecie nabyć e-booka z haftowankami, jak również z zaświadczeniem. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnych poniedziałkowych inspiracjach.